Cześć, z tej strony Tomek z rarion kropka p l. W tym filmie pokażę Wam i zrecenzuję tokeny Premium Tokens Pro z marki gamegenic i to są tokeny, których oczywiście możecie używać do grania w Star Wars Unlimited, bo są to tokeny do tej gry przeznaczone. To jest produkt licencjonowany, także można powiedzieć, że najlepiej spełniający wymagania, jeżeli chodzi o to, jakich faktycznie znaczników potrzebujecie, jakiej ilości i tak dalej. No i z mojego doświadczenia w graniu w Star Wars Unlimited powiem Wam tak, że te tokeny no, nie wychodzą tak drogo, jakby się to wydawało. Ja na początku, jak zacząłem się interesować Star Wars Unlimited, myślałem, że lepszym wyjściem będą jakieś takie zamienniki z Temu albo zakup jakichś takich drukowanych na domowych drukarkach trzy D. I o ile jako znaczniki The Major dobrze mi się sprawdzają właśnie o takie proste kostki, również z marki gamegenic, one są po prostu wygodniejsze, mniej miejsca zajmują, to te tokeny no, są mega piękne, mega klimatyczne. Ja przede wszystkim zaskoczyłem się, jak pierwszy raz je zobaczyłem, tym, jak dobrej są jakości. To nie są jakieś takie le-, ledwo widoczne i jeżeli chodzi o grubość, jak kartka papieru, kawałeczki plastiku, tylko naprawdę solidne kawałki takiego tworzywa z bardzo dobrej jakości farbą. No a te tokeny, e, które dodają statystyk do naszych jednostek, są, no, wyglądają tak naprawdę chyba najbardziej porządnie z całej tutaj mm, zawartości pudełka. I jako minus tych tokenów mógłbym wskazać to, że jeżeli macie je wszystkie zgromadzone w jakimś małym etui czy opakowaniu, no to nie do końca będzie to bardzo poręczne do wykorzystania, ale pod kątem wizualnym, pod kątem jakości, no i tego, że no wasza rozgrywka Star Wars Unlimited jest taka dopieszczona do granic możliwości, no to te tokeny myślę, że, że nie mają konkurencji. Jeżeli y, faktycznie nie zależy Wam, żeby mieć wszystko najładniejsze, najpiękniejsze i najbardziej wypasione, no to myślę, że z powodzeniem możecie spróbować zaopatrzyć się w jakiś e, znacznik inicjatywy, który dostępne są nawet jako promo przy okazji jakichś wydarzeń, jak pre-release'y, i właśnie zastąpić całe to pudło kolorowych znaczników, no przynajmniej częściowo poprzez zwykłe małe kostki, ale dla samego faktu posiadania na przykład Shielda, czy Sentinela, czy właśnie tokenów doświadczenia, czy tokenów, które zwiększają statystyki, myślę, że warto takie znaczniki nabyć. Jeżeli tak jak ja podchodzicie do gry w taki sposób, że dla Was bardzo ważne są estetyka i gdzieś tam doświadczenia wizualne, no to te tokeny zdecydowanie nie mają żadnej konkurencji. A jak zdecydujecie, że chcecie sobie takie tokeny kupić, to na stronie rarion kropka p l czeka na Was pięć procent rabatu z kodem rabatowym, który znajdziecie w opisie pod filmem, i kolejne dodatkowe pięć procent rabatu, jeżeli zapiszecie się do naszego klubu dla kolekcjonerów i graczy T C G. Wszystkie szczegóły w opisie pod filmem. Dzięki i do zobaczenia.